Cześć, jakiś czas temu na kanale, na karcie społecznościowej obiecałem Wam, że pojawi się odcinek związany z tym nowym DLC, Rolnictwo Precyzyjne, więc słowa dotrzymuję. Co prawda obiecałem jeden odcinek, ale w jednym odcinku ciężko będzie zmieścić to wszystko, więc prawdopodobnie pojawią się trzy odcinki. Pierwszy z nich, dzisiejszy, będzie takim ogólnym wprowadzeniem do tego, co to jest i do czego służy, oraz mały taki poradnik dla osób, które totalnie nie wiedzą, o co chodzi, skąd to pobrać i jak tego używać. Druga część to będzie taki już docelowy użytek tych wszystkich usprawnień, które pojawiły się w tym dodatku. Natomiast w trzecim odcinku chciałbym przeprowadzić po prostu jakiś test tego, co to daje, jak to wygląda z plonem. Pojawia się też gdzieś informacja, że pracownicy pracują lepiej, sprawniej i szybciej. To tak między nami mały test już zrobiłem, jakoś tego nie widzę, ale o tym innym razem. Dobra, startujemy. Słuchajcie, jest to darmowe DLC do pobrania na ModHubie, więc no tutaj, bo niektórzy wiem, że tam w komentarzach pytali, czy to jest płatne, czy nie. Jest darmowe, instalujecie to normalnie, tak jak każdego innego moda. I tutaj zobaczcie, macie przy starcie mapki, macie tutaj do zaznaczenia checkbox, czy chcecie używać tego DLC na swoim save'ie, czy nie, więc jeżeli chcecie, to po prostu zaznaczacie i startujecie z mapką. Ja tutaj wziąłem Felsbrunn, bo tutaj są też małe pola, na których można sobie coś tam zobaczyć, ale to DLC współpracuje również z innymi modami, czyli możecie tego używać nie tylko na tych oryginalnych mapkach, ale na tych wszystkich modowanych dostępnych na ModHubie to również działa. Więc pokrótce, żeby wyjaśnić, o co chodzi, tak? Poczekajcie, tutaj zamknę tego Global Company, bo tam ma mały błąd. No i dobra, jak to wygląda? Przejdziemy sobie może tutaj do pierwszego lepszego pola. Słuchajcie, generalnie wszyscy czekali na klasy gleby. Tak naprawdę to nie są tak do końca klasy gleby. Co prawda pojawia się tutaj ta struktura uziarnienia w zależności od tego, jak ona wygląda na danym polu, ale to tak, no tak nie do końca są klasy gleby, więc też nie należałoby mylić tych pojęć, ale dobra, no podchodzimy tutaj, tutaj się nie dzieje nic szczególnego, nie mamy tutaj więcej informacji. Natomiast odpalacie sobie tutaj Dobra, jeszcze raz. Dobra, jest teraz tak. Odpalacie sobie Escape'em tutaj mapkę i od razu macie jako drugą zakładkę macie coś takiego jak rolnictwo precyzyjne, ale zanim nawet w nią wejdziecie, to tu po prawej stronie na filtrach już możecie sobie zobaczyć pewną zmianę. I teraz tak, piasek ilasty, piaszczysty ił, ił, ił pylasty i próbka gleby pobrana. Tutaj oczywiście u mnie nic takiego nie uświadczycie, bo ja jeszcze żadnych próbek nie pobierałem, bo to chciałbym zrobić w kolejnym odcinku, pokazać Wam, jak to wszystko wygląda przed i po zrobieniu. Natomiast jeszcze we filtrach, oprócz tego, że będą pokazane tutaj te rodzaje gleby, to będzie też pokazane pH, tak? I jeżeli będzie pokazane pH, to sobie będziecie później mogli, tak jak to w każdych innych filtrach, pewne wartości tutaj powykluczać. Jeżeli nie będziecie chcieli mieć skrajnych wartości, to będzie można je tutaj powyłączać i tak samo będzie z azotem. Czyli tutaj stopień zakwaszenia i jeżeli chodzi o stopień nawiezienia, no to tutaj też różne sobie można filtry poustawiać, powyłączać, ale o tym będziemy rozmawiać w kolejnym odcinku. Natomiast sytuacja wygląda podobnie, jeżeli chodzi o plon. Możecie się tutaj zastanawiać, o co chodzi, że 50% plonu, 125% plonu. Po prostu chodzi o to, że w zależności o to, jak będziecie o tą glebę dbali, tak tutaj ten plon będzie się zwiększał bądź zmniejszał, w zależności od tego, co będziecie albo czego nie będziecie robić. Natomiast w kwestii tego, kiedy to się pojawia, to to dopiero będzie pojawiało się po zbiorach, czyli załóżmy, że na polu 19 macie powiedzmy pszenicę, tak, zbieracie ją i w momencie, kiedy kombajn po tym polu będzie przejeżdżał, to za tym kombajnem, w zależności od tego, jaka będzie szerokość robocza tego headera, to będzie się pojawiał taki węższy bądź szerszy pasek. I ten pasek w zależności od koloru będzie obrazował Wam to, w jaki sposób o dane pole zadbaliście, tak? Czyli im ciemniejszy ten kolor będzie, czyli im bardziej będzie, że tak powiem, zielony, ale ten ciemny, tak? Bo tutaj ta skala się powiedzmy od żółtego jest wyśrodkowana od pomarańczowo-żółtego, takiego powiedzmy, to ciężko tutaj określić. I im bardziej będziemy szli w dół, czyli do ciemniejszego zielonego, tym tak jakby no lepiej tym polem się zajęliście i ten dochód będzie dla Was wyższy, w sensie mówię dochód, no bo wiadomo, plon wiąże się z tym, że to sprzedacie, więc jakiś tam dochód się pojawia. Klikając na pole, no w sumie tutaj jest tak zrobione trochę dziwnie, bo klikacie na przykład na pole, a podświetla się cały obszar, który kupujecie, więc Więc w zasadzie to jest pole i tak nie do końca. Natomiast pojawia się taka dodatkowa analiza gospodarcza i w końcu to chyba na co nie wiem ile trzeba było czekać, pojawiły się w normalny sposób hektary, tak, czyli 1,53 hektara mamy tutaj. To też jest trochę takie mylne, bo to ma tyle ma to pole, a nie cały ten obszar podświetlony, ale pomijajmy szczegóły. Więc tutaj oczywiście u mnie to jest wszystko na zero, bo żadne czynności nie zostały wykonane, dlatego chcę 3 odcinki, żeby to wszystko dokładnie pokazać. W tym pierwszym zrobimy takie omówienie, w drugim praktykę, a w trzecim zrobimy taki test, jak to wychodzi, że tak powiem, finalnie. Więc będą się pojawiały informacje odnośnie tego, ile będzie pobranych próbek gleby, jak to będzie wyglądało z wapnem, jeżeli chodzi o koszty, jak to będzie wyglądało z nawozem mineralnym, płynnym, obornikiem, gnojówką, nasionami, paliwem, utrzymaniem pojazdu, pomocnikiem, jaki będzie plon, jakie były łączne koszty, jaki był zarobek i jak wyszliście tutaj w zbilansowanym podsumowaniu. Czyli w końcu farming zmierza w stronę tego, czego sporo osób oczekiwało, pewnie w tym ja, bardziej gry ekonomicznej niż symulacyjnej. Jeżeli kiedyś w kolejnych farmingach dodaliby jeszcze przetwórstwo z tych plonów, które zbieramy, a taki mały krok, zwróćcie uwagę, że pojawił się już że w dodatku tym alpejskim, gdzie mamy jakąś tam fabrykę sera. Jeżeli będą w tą stronę szli, to ja jestem jak najbardziej za, ale o tym innym razem. Dobra, teraz tak, tutaj macie to wszystko. Oczywiście łączne wartości, no to pewnie po iluś tam razach będą się pokazywały, no i można to wszystko sobie zresetować, tak, czyli będzie można to ustawić od zera. Teraz, jeżeli chcielibyście się jeszcze więcej czegoś dowiedzieć i poczytać sobie na spokojnie o tym dodatku, o tym DLC w zasadzie, bo dodatek DLC, nie wiadomo jak to nazywać, w zasadzie to jest rozszerzenie modu, można powiedzieć. Więc jeżeli wejdziecie sobie tutaj w wiedzę zaawansowaną, przewiniecie sobie tutaj to na sam dół, ojej, trochę tego jest. Zaraz, poczekajcie, poczekajcie, muszę to znaleźć. O, jest, dobra. Rolnictwo precyzyjne. Jest tutaj to DLC jest opisane w dziale pomocy. Tak na dobrą sprawę tutaj to jest tak, dobra, przeczytajmy. Informacje ogólne. Rolnictwo precyzyjne wzbogaca realizm i wprowadza nowe aspekty prawdziwego rolnictwa w grze Farming Simulator. Najważniejszą zmianę stanowią odmienne rodzaje gleby, od których zależy tempo wzrostu roślin. I zwróćcie tutaj uwagę na jedną rzecz. Nie wiem też do końca, jak to rozumieć, bo to też chciałbym sprawdzić, od których zależy tempo wzrostu roślin. Czyli tutaj to tak jakby wskazuje na to, że plony ok, Ale też zmienia się tempo wzrostu roślin, tak jakby te rośliny rosły szybciej, nie wiem, no tak z tego opisu wynika, nie wiem, czy to jest kwestia tłumaczenia, czy faktycznie tak jest, ale to będziemy postarali się jakoś tam sprawdzić. Modyfikacja ta wprowadza mapę przeglądową prezentującą nowe, bardziej szczegółowe informacje na temat gleby w konkretnych miejscach mapy. Dostęp do niej daje karta obok mapy świata menu. No to już Wam pokazywałem, to zwykły ten globusik, to jest zwykła mapa, a przełączając się na tą ikonę z tą satelitą dostajecie ten widok dodatkowy. Generalnie co to jest rolnictwo precyzyjne? Rolnictwo precyzyjne jest to nic innego jak rolnictwo wzbogacone o komputeryzację, można powiedzieć, czyli wszelkiego rodzaju GPS-y, drony, wszystkie inne takie nowości, udogodnienia, które gdzieś tam dopiero raczkują u nas w Europie, mówię o Europie tej bardziej zachodniej, tam jest to bardziej rozpowszechnione. Jak widzicie tutaj flaga Unii Europejskiej, jest to Europejski Instytut Innowacji i Technologii, pewnie jakieś tam poszły pieniądze dodatkowe z jakiegoś projektu na powstanie tego dodatku, bo to jest współpraca tutaj Giansa z tym instytutem, więc no nie ciężko się domyślić, że pewnie tak było, ale oczywiście ja tutaj nic nie zarzucam, dla nas jest to z korzyścią, więc tylko się cieszyć. Dobra, przejdźmy do następnej tutaj części. Rodzaje gleby. W tym modzie występują, o właśnie modzie, tak, czyli DLC mod, dobra. W tym modzie występują cztery typy gleby. Każdy rodzaj gleby cechuje się charakterystycznymi właściwościami wpływającymi na wzrost roślin i co za tym idzie na ilość plonów, czyli widzicie wzrost roślin, tak? Tak to, co mówiłem tam wcześniej, że wpływa to na wzrost roślin, a co za tym idzie na ilość plonów, czyli tak jakby no tutaj się potwierdza to, co tam mówiłem. Może nie chodzi o to, że szybciej, tylko po prostu o to, że jednak ta ilość plonów będzie bardziej znacząca procentowo. W związku z tym poszczególne rodzaje gleby wymagają odmiennej pielęgnacji w celu osiągnięcia maksymalnej wydajności ziemi uprawnej. I teraz tutaj macie wycinek, jak wygląda mapka po zeskanowaniu tych wszystkich pól, czyli tymi kolorami tutaj zgodnie z legendą macie oznaczone rodzaje gleby i są to piasek ilasty, piaszczysty ił, ił i ił pylasty. Także tak to wyglądać będzie po zeskanowaniu. Oczywiście to jest przykład tutaj na Felsbrunn, tak? No w innych mapkach będzie inaczej ten rozkład wyglądał. Być może trafiać się będą takie mapki, w której no, będziecie dostawali najgorsze rodzaje gleby albo też najlepsze. To wszystko będzie zależało od tego, jaka to będzie mapa, jak będzie to wyglądało po skanowaniu. Tutaj macie teraz przykład na screenie, jak wygląda to analizowanie próbek gleby i tym będziemy zajmowali się w następnym odcinku. Aby zidentyfikować rodzaje gleby w poszczególnych częściach pola, najpierw należy zbadać skład gleby. Urządzeniem do tego przeznaczonym jest próbnik gleby, np. Isaria Scout.
który można kupić w sklepie. Zaopatrz się w próbnik gleby i odwiedź różne partie pola. Pobieraj próbki gleby do momentu, gdy pole na mapie gleby całkowicie zmieni kolor na ciemnoczerwony. Barwa ta oznacza, że z danego miejsca próbka gleby została już pobrana. Czyli jeździmy sobie po polu i robimy to w taki sposób, aby po prostu tutaj, tak na polu 19 to widać, aby to pole pokryło się tym bordowym kolorem i wtedy mamy pewność, że z całego pola te próbki zostały pobrane. To jest dosyć łatwo zrobić, bo nie trzeba jeździć, że tak powiem, na chybił trafił i celować, czy jesteśmy już w dobrym miejscu, czy te zasięgi się pokryją, czy nie. Tylko na minimapce po prostu tam z lewej strony widać takie pole zasięgu i zgodnie z tym polem zasięgu ustawiamy się tą maszynką i sobie te próbki pobieramy. Próbek można pobierać wiele, więc nie trzeba gdzieś tam co chwilę latać, czekać na wyniki i tak dalej, tylko po prostu sobie można to dowolnie robić tak, jak się Wam to podoba. Gdy to zrobisz, możesz wysłać próbki do laboratorium w celu ich przebadania. Kilka minut później na mapie gleby pojawią się wyniki. Poza tym od teraz masz również dostęp do mapy pH i mapy azotu. Dobra, tak to wygląda. Teraz wartość pH. Obok mapy gleby znajduje się mapa wartości pH. Obrazuje ona kwasowość i zasadowość gleby. Wartość współczynnika pH powinna zawsze wypadać w optymalnym zakresie docelowym, typowym dla konkretnego rodzaju gleby. Docelowe wartości pH zależnie od rodzaju gleby. Piasek ilasty 6,0, piaszczysty ił 6,5, ił 6,75, ił pylasty 7,0. Wartość pH można zwiększyć, wapnując glebę. Czynność tę należy przeprowadzać co trzeci zbiór. Domyślnie rozsiewacz wapna automatycznie dostosowuje dawkę rozsiewu do dawki wymaganej w celu osiągnięcia optymalnego poziomu docelowego pH, ale ten parametr można również regulować samodzielnie. Jeśli wartość pH znajdzie się poza optymalnym zakresem, plony zaczną spadać. W zależności od rodzaju gleby poziom pH spada o pewną wartość po każdym zbiorze. I teraz tutaj jedna uwaga, w zależności od tego, jakie zbiory będziecie tutaj prowadzili, jakie to będą uprawy, to ten poziom będzie spadał. Natomiast o ile dobrze wiem, to chyba to pola jest taka, że wyciąga po prostu po jednym zbiorze totalnie wszystko z gleby, czyli nie będzie tutaj powtarzalności. Jeżeli będziecie to robić, to ona po prostu wyciągnie wszystko, co się da. Nie jestem tego pewien, bo chciałbym to jeszcze potwierdzić, ale gdzieś tam widziałem jakiś filmik, gdzie ktoś używał do tego celu Topoli, żeby to przetestować i po prostu no, mapka nie zawierała później w ogóle żadnej, tak jakby w ogóle nie było nic nawiezione, czyli, że tak powiem, wyciągnięte wszystko było do końca. No, tutaj są te zrzuty ekranu tego, czego wam pokazałem. No jednego wam nie pokazałem tutaj, tego optymalnego poziomu z tą taką flagą, która się przesuwa w zależności od tego, ile nawozicie. Generalnie no, fajnym bajerem jest to, że można to robić ręcznie, natomiast no, można przesadzić lub nie, więc wydaje mi się, że zostawienie tego na opcji automatycznej jest najrozsądniejsze jak na początek.
Teraz mamy azot. Obok mapy pH znajduje się mapa azotu. Widać na niej aktualną ilość azotu w glebie. Optymalny poziom azotu zależy od hodowanego, no dobra, niech będzie, że hodowanego gatunku roślin i rodzaju gleby. Gdy wejdziesz w pole i spojrzysz na wyświetlacz informacji o polu, zobaczysz aktualny i docelowy poziom azotu w danym miejscu na polu. Poziom azotu można podnieść, użyźniając glebę nawozem lub obornikiem. Gnojówka lub obornik podniesie poziom azotu o konkretną wartość w zależności od rodzaju gleby. Warto się tym zająć przed przygotowaniem pola pod kolejny zasiew. Jeżeli rośliny zostały już zasadzone, nawozy mineralne i płynny nawozy mineralne i płynne automatycznie regulują poziom azotu stosowanie do wymagań tychże roślin. Nawóz należy zastosować w trakcie początkowych faz wzrostu po zasiewie. Aplikowane dawki zawsze można regulować samodzielnie. No i to z tą aplikacją samodzielnie, no to różnie może być. Natomiast tutaj na tych obrazkach widzicie, jak wyglądają te pola po tych czynnościach związanych z nawożeniem. To nie jest tak, że od razu całe pole zmienia kolor. Macie miejsca, w zależności oczywiście od składu gleby, macie miejsca, gdzie ta gleba bardziej przyjmuje ten nawóz, macie miejsca, gdzie ta gleba gorzej ten nawóz przyjmuje i tak dalej, i tak dalej. Więc no, dosyć ciekawe rozwiązanie i w sumie teraz dopiero to nawożenie w tej grze zaczyna mieć jakikolwiek sens, bo do tej pory to było tak, tam niby tam macie 10-20%, fajnie, fajnie, można to było włączyć, wyłączyć i tak dalej. Fajnie to było na początku sobie porozsiewać, zobaczyć, jak się koła brudzą i w zasadzie na tym było koniec, tak? Później to, jeżeli ktoś nie gra naprawdę realistycznie, no to tam średnio to używał. Natomiast teraz to jest młyn na wodę dla tych, którzy lubią w grze realizm, bo dochodzi oprócz oczywiście dodatku Seasons, dochodzi teraz kolejny element, który wprowadza dodatkowy realizm w grze. Mapa plonów. I to jest to, o czym Wam mówiłem wcześniej na tej dużej mapie. Na zielono po prostu macie zaznaczone te obszary, w których ten plon był najlepszy, tak? Czyli ten bardzo ciemnozielony to jest tutaj, te plony były tam koło powiedzmy 120, tam 5%, ten niżej tam takie 110, 115, no a ten żółty, no to już takie tam powiedzmy no 70, 80, 90. Natomiast w miejscach są takie, tak jak tutaj, nawet pojawiają się takie czerwone, gdzie jest tylko połowa plonu. Więc słuchajcie, no mając na przykład takie pole podzielone gdzieś tam w zależności od rodzaju gleby, która albo to nawożenie dobrze przyjmuje i oddaje to w plonach, albo nie, możecie mieć sytuację taką, że połowa pola będzie na 125%, a druga połowa pola będzie na powiedzmy 60 albo nawet 50%, czyli jak to sumujecie, to ten plon będzie zupełnie, zupełnie inny niż przed tym, jak ten dodatek został do gry wprowadzony. Także wydaje mi się, że rozwiązanie jest bardzo fajne. Tutaj sobie możecie też później wszystko, że tak powiem, sprawdzać, bo po kliknięciu w każde pole będą się pojawiały te wszystkie koszty, więc może się okazać, że lepiej się opłaca dawkować tylko i wyłącznie, że tak powiem, no, nawozy naturalne niż mineralne, bo po prostu no, się to nie opłaca, tak? Bo jeżeli będziecie mieli takie pole, które tylko w połowie będzie na całości dawało gdzieś tam jakieś plony, to za chwilę się okaże, że w ogóle nie warto go nawozić, a przeznaczyć to na inne, ale to już takie tematy na dłuższe analizy. Dobra, i teraz jeszcze jest coś takiego jak analiza gospodarcza, czyli to, co przed chwilą wspominałem. W celu uzyskania gospodarczej analizy poszczególnych pól możesz kliknąć w każde pole na stronie rolnictwa precyzyjnego. Ukaże się wówczas okno prezentujące koszty, zyski oraz łączne saldo pola. Masz dostęp zarówno do sumowanych wartości pola, jak i statystyk od ostatniego użycia przycisku resetującego. Funkcja ta umożliwia monitorowanie danych pochodzących z wielu zbiorów. Także słuchajcie, no tu jest tutaj fajnie to pokazane, wszystkie koszty są podsumowane, w końcu pojawiły się hektary, także na duży plus. Stacja RTK albo RTK, jak to woli. W sklepie pojawiły się dwa nowe budynki wyposażone w antenę RTK. Antena wzmacnia sygnał GPS wykorzystywany przez pomocników sztucznej inteligencji. Dopóki jeden z tych obiektów będzie na mapie, pomocnicy będą działać dokładniej, a tempo ich pracy wzrośnie o 11%. I teraz powiem Wam tak, jako ciekawostkę, to będziemy jeszcze sprawdzać w odcinku numer 3 odnośnie rolnictwa precyzyjnego, ale zrobiłem mały test na kultywatorze, w sensie odpaliłem mapkę bez DLC, w ogóle totalnie jej wyłączyłem. Zmierzyłem sobie czas, zobaczyłem, jak zachowuje się pomocnik. Na tym samym polu zrobiłem to samo, już z odpalonym DLC i z postawionymi tymi budyneczkami. No ja jakoś różnicy nie zauważyłem. Nie wiem, bo teraz jest napisane tak, że będą ci pomocnicy na mapie działać lepiej, a tempo ich pracy wzrośnie 11%. Nie wiem, jeżeli ktoś z Was widział już jakiś materiał na YouTubie, który pokazuje, że faktycznie tak się dzieje, porównanie w sensie przed i po, to chętnie gdzieś tam to obejrzy, podrzućcie w komentarzach. Natomiast ja osobiście na szybko, tak na bardzo szybko sprawdziłem i jakiejś wielkiej zmiany nie widzę. Być może to wpływa na pobieranie próbek, ale nie, no bo jest napisane, że jeżeli to będzie na mapie, no to pomocnicy będą działać dokładnie i tempo pracy ich wzrośnie. Szybciej jeździć na pewno nie będą, bo jeżeli traktor ma ustaloną maksymalną prędkość z danym narzędziem, to no, pomocnik nie będzie jeździł szybciej, bo niby dlaczego miałby jeździć szybciej ode mnie, tak? Tylko dlatego, że tam jakiś domek jest postawiony, no nie, no to by była głupota.
Może lepiej zawracają, może sprawniej zawracają, może lepiej dobierają szerokość roboczą maszyn względem tego, ile zostało. Nie wiem, jak to interpretować. Będę starał się jakoś to sprawdzić. Natomiast słuchajcie, no jakby nie było, usprawnienie jest bardzo fajne. No, wszyscy pewnie czekają na jakiekolwiek informacje dotyczące nowego wydania Farminga, o ile tak się jeszcze będzie nazywał, bo tego nie wiemy. Natomiast idzie to chyba w dobrą stronę i to, co jest tutaj teraz dodane, mimo że nie pojawiło się na premierę, a moim zdaniem powinno razem ze Seasonsami z opcją włącz-wyłącz, bo to jest logiczne, bo nie wszyscy chcą z tym grać, to wydaje mi się, że to jest ciekawe, ciekawe rozwiązanie i to tylko dodaje jakieś tam no, optymistyczne wizje pod względem nowego farminga, a co będzie, to zobaczymy. Ok, słuchajcie, na dzisiaj to byłoby tyle z tego pierwszego odcinka takiego wprowadzającego do tego DLC. Natomiast w drugim odcinku chciałbym Wam już pokazać dokładnie na mapach, jak to będzie wyglądało, jak się z tego korzysta i jak te mapki będą się zmieniały. A odcinek numer 3 będzie, tak jak już mówiłem, takim odcinkiem typowo testowym, jak to będzie się odbijało w tym wzroście plonów, czy też nie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ok, na dzisiaj ode mnie to tyle. Dzięki wielkie, cześć, pozdrawiam Was.